dwudziestego czwartego czerwca. Wszystko, cokolwiek byście prosili w modlitwie z wiarą, otrzymacie. Czytamy o tym w Ewangelii Mateusza, dwudziesty pierwszy rozdział, dwudziesty drugi wiersz. Bardzo ważna w życiu chrześcijanina jest modlitwa z wiarą. W jej mocy działał Jozue, gdy w kulminacyjnej chwili zwycięstwa, wyciągając swoją włócznię w kierunku zachodzącego słońca, zawołał: Słońce, zatrzymaj się! Czytamy o tym w Księdze Jozuego, dziesiąty rozdział, dwunasty wiersz. W tym samym duchu mówił Eliasz, zamknąwszy niebiosa na trzy lata i sześć miesięcy, a następnie otworzył je po swojej modlitwie. Marcin Luter korzystał z tej mocy, gdy skłoniwszy kolana przy łożu umierającego Melanchtona, nie zezwolił śmierci pochwycić swej ofiary. Co za różnica między takim zachowaniem a nieśmiałą, bojaźliwą modlitwą, do której przywykliśmy, modlitwą niewiary, która traci swoje napięcie i celność przez stałe powtarzanie. Często w ciągu ziemskiego życia Pan Jezus dawał ludziom możliwość bezpośredniego korzystania z przywileju. Proście, a będzie wam dane. Czytamy o tym w Mateusza Ewangelii, siódmy rozdział, siódmy wiersz. Przy wejściu do Jerycha zatrzymał się przed ślepymi ze słowami: co chcecie, abym wam uczynił? Czytamy to w Mateusza Ewangelii, dwudziesty rozdział, trzydziesty drugi wiersz. A mówiąc innymi słowami, proście, jestem do waszych usług. Czy można zapomnieć, jak on wręczył Samarytance klucz od swego skarbca, dawszy jej prawo wziąć z jego źródeł wszystko, co jej było potrzebne? Czy ludzki rozum zdolny jest uświadomić sobie całkowite znaczenie i głębię tego stanowiska, na które Bóg miłości powołuje swoje dzieci? On jak gdyby zwraca się do chrześcijan ze słowami: wszystkie moje źródła są do waszej dyspozycji. Jeśli o co poprosicie w imię moje, uczynię to. Czyńcie to z wiarą. Wszystko, o cokolwiek byście prosili w modlitwie z wiarą, otrzymacie.